Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek, witajcie na parkingu jednoślad kropka p l. Dzisiaj postanowiłem wyprowadzić, ale nie na smyczy, <laughs> na spacer Peugeot Speedfight czwartej generacji. Raczej to bardziej on mnie wyciąga ze względu na to, że jest to sprzęt bardzo prowokujący do dynamicznego jeżdżenia po mieście, co niesłychanie lubię i co bardzo mi się podoba. Jednakże ktoś zapyta, okej, ale po co w ogóle rozmawiać o Speedfightie, zwłaszcza tym poliftingu, który pojawił się u nas już nieraz. No przyznam szczerze, że jest to dosyć specjalna wersja i wielu z was będzie zaskoczony, że jest to tegoroczny dwusuw o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, który spełnia e, wymogi normy Euro cztery. Dziś na rynku w Polsce i w Europie nie da się kupić niczego, co posiada silnik dwusuwowy. Większość producentów e, jednośladów w ogóle wycofała się z tego pomysłu, żeby próbować chociażby dwusuwa właśnie zahomologować na to Euro cztery, na te normy, które są dosyć rygorystyczne e, i które to z założenia chyba miały w ogóle e, spowodować to, że dwa T pójdzie w całkowite zapomnienie. Francuzi się uparli. E, długo pracowali nad e, tą jednostką, nad sposobem jej zasilania, nad pomiarami e, stechiometrii spalin. E, jaki jest wynik? Wynik jest taki, że mamy tutaj sześć koni, więc to jest e, chyba najmocniejsza pięćdziesiątka dostępna na rynku w ogóle, a przy tym spaliny pachną dokładnie tak samo, jak w przypadku każdego innego dwusuwa, zwłaszcza, nie wiem, Speedfighta drugiej generacji, który zawsze e, dla nastolatka był jakimś tam y, marzeniem, zwłaszcza kilkanaście y, lat temu, kiedy to na naszych drogach królowały nadal Komary i Simpsony, a taki Speedfight, jadowity Speedfight odblokowany, który na przykład rozpędzał się do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, no był, był jakimś tam y, fenomenem i wyznacznikiem y, takiego, nie wiem, takiego B M W wśród y, skuterów, czy, czy takiego Mercedesa albo Lamborghini może nawet bardziej. Y, Co się zmieniło tak naprawdę w Speedfightie przy, przez lata? No, sprzęt na pewno podąża za y, duchem czasu, nie tylko za sprawą właśnie tych y, nowych wymogów homologacyjnych, y, podąża także za tym sportowym trendem, z którym zawsze Speedfight był y, kojarzony, czyli mamy do czynienia z maszyną, która bardzo pewnie się prowadzi y, na zakrętach, która bardzo dobrze hamuje, która jest fajnie wyważona. Y, z tego względu chociażby zaprojektowano ten sprzęt tak, żeby zbiornik paliwa znajdował się w podłodze, żeby ten środek ciężkości był jak najniżej, y, jak najbliżej gleby. Y, I, i z tego względu właśnie zastosowano tutaj też dwa hydrauliczne tarczowe hamulce o dosyć sporej średnicy. Dzięki temu na tej maszynie możemy poczuć się pewnie bez względu na warunki, jakie jakie spotkamy. No przy tym design oczywiście nadal swoją sylwetką nawiązuje do tego, że jest to sprzęt no, bezkompromisowy, tak? Jeżeli chodzi o pewną grupę odbiorców i dzięki temu nie stracił tego, co najważniejsze, czyli, czyli swojego charakteru. I właśnie, jeżeli chodzi o charakter, to wiele osób krytykowało krok Peugeot, który to sprawił, że Speedfight przez jakiś czas był dostępny również w wersji cztery T, bo wiele osób mówiło, że to nie jest komplet, że to jest kompletnie inny sprzęt. Oczywiście czterosuw y, też nadal był dynamiczny, y, być może był bardziej oszczędny, był i jest, ale dwusuw to jest y, wspólny mianownik dla tego pojazdu i ja też przyznam szczerze, należę do tej grupy yy, klientów, czy też odbiorców, sympatyków właśnie Speedfighta, którzy nie wyobrażają sobie właśnie czterosuwa w tej maszynie i przez bardzo długi czas myślałem, że wraz z wprowadzeniem norm Euro cztery nie będzie już możliwości zakupu silnika dwusuwowego. To, co jest jeszcze warto dodać, to że najnowsza generacja to jest także podążanie za duchem czasu, e, czyli chociażby LEDowe kierunkowskazy, w pełni LEDowy tylny klosz, który jest spójny z tymi kloszami, które występują w samochodach Peugeot, czyli pojawia się ten pazur. Jest z przodu taka ładna LEDowa obwoluta. Na desce rozdzielczej znajdziemy bardzo minimalistyczny wyświetlacz. Moim zdaniem aż, aż za bardzo minimalistyczny, ale pod nim pojawił się między innymi specjalny uchwyt ram, który można kupić sobie akcesoryjnie i powiesić tutaj telefon. Jest też miejsce na wyprowadzenie kabla, a pod spodem znajduje się kabel U S B, więc to jest też naprawdę fajne, fajne rozwiązanie na co dzień, które pozwala chociażby korzystać w czasie jazdy z nawigacji, czy na stałe mieć podgląd, co się dzieje na, na, na naszym telefonie i mieć dostęp do chociażby tych powiadomień. Zapytacie, czy odczułem jakieś różnice, jeżeli chodzi o osiągi pomiędzy dwa T a cztery T, albo pomiędzy dwa T poprzedniej generacji a tym bieżącym. Skuter rozpędza się bez problemu, błyskawicznie jak sto dwadzieścia pięć do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, gdzieś mniej więcej siedemdziesiąt trzy to jest, to jest prędkość maksymalna, którą mi się udało zobaczyć na, na tym wyświetlaczu. Spaliny, tak jak wam wspominałem, nadal pachną tak samo. Jest ich troszeczkę mniej na zimnym silniku. Ten, te spaliny są nieco bardziej przejrzyste, choć oczywiście pojawia się pewien dymek, no praw fizyki nie oszukamy, ale wtrysk i oprogramowanie cyfrowe tego silnika sprawiają, że ta mieszanka po rozgrzaniu się jednostki napędowej właśnie spełnia najbardziej rygorystyczne normy dotyczące czystości. Został też przeprojektowany układ wydechowy, w nim jest zaszyta także sonda lambda. Pojazd jest minimalnie, powiedzmy, cichszy niż taki zwykły, standardowy dwusuw, ale ma to, co najważniejsze, ma ten moment obrotowy tego, tej maszyny nie trzeba manetką gazu zapraszać do tego, żeby zmienić prędkość.
Reakcja jest błyskawiczna i sprzęt naprawdę bardzo przyjemnie się odpycha jak na pięćdziesiątkę i bardzo szybko właśnie zegar zaczyna pokazywać tę prędkość maksymalną. On to po prostu lubi, lubi pracę w tym wysokim zakresie obrotów. Skrzynia biegów też nadąża za tym wszystkim, co dzieje się pod kanapą, czyli jest zorientowana ewidentnie na przyspieszanie, a nie na prędkość maksymalną. Jeżeli ktoś chciałby poeksperymentować oczywiście z rolkami, wariatorem, jakimiś tuningowymi akcesoriami, to myślę, że też będzie taka możliwość. Z punktu widzenia samej elektroniki nie ma tutaj gaźnika, nie ma tutaj automatycznego ssania, jest po prostu układ wtryskowy działający na bardzo podobnej zasadzie jak w przypadku samochodów czy każdego in- innego motocykla. To tutaj komputer decyduje, jaka ma być podawana dawka paliwa, w jaki sposób to też będzie mieszane z olejem, który w podczas pracy tego silnika, podczas y, suwu pracy będzie spalana celem właśnie zapewnienia optymalnego filmu olejowego w tej jednostce. W każdym razie jestem bardzo zaskoczony. Peugeot y, pokazało, że da się y, uratować dwusuwa, pomimo tego, że Parlament Europejski ma nieco inne zdanie i inne nastawienie do tego typu jednostek napędowych. Nic, tylko się cieszyć tak naprawdę. I szczerze mówiąc, nadal jestem pod wielkim wrażeniem, e, wiedząc zwłaszcza, jak długo e, pracowali francuscy konstruktorzy nad tym, żeby ten silnik mógł nadal cieszyć, zwłaszcza tych najmłodszych użytkowników e, skuterów. Dzięki wielkie, cześć.
Jednoślad kropka pl.